Minecraft, ale gramy na wyspie z Lucky Bloków. To oznacza, w sumie sam nie wiem. To może być cudowne przeżycie, najprzyjemniejszy odcinek na świecie, albo największy koszmar. Ciężko przewidzieć, bo za każdym razem może wydarzyć się coś innego. Ja w sumie przyniosłem jeszcze dzisiaj jednego Lucky Blocka. I wiecie co? Myślę, że go otworzę. O! Łapka w górę! No, mam nadzieję, że ją zostawiłeś. Kliknij łapkę w górę pod tym filmem. I pamiętaj, że koszulki Minecraft Extreme są już dostępne w sklepie w linku w opisie pod filmem. Padnij i kup. Jeżu!
No, co tam krzyczysz?
Hej, słyszysz mnie?
Słyszę, ale jesteś daleko.
No wiem, dlatego krzyczę! Ej, to co, otwieramy?
Okej, otwieramy?
A to jak na zmianę naraz?
Dobra. Dawaj, na 3-4 otwieramy. Dawaj.
Okej, 3, 4.
3, 4. Okej, i wow, co dostałeś?
O, a nie, okej, okej.
Co dostałeś?
Miałeś diamenty? Nie, nic, chciałem patrzeć, co ty dostaniesz. Nie zrobiłem tego z tobą.
Ja dostałem diamenty, mordo, i to dużo diamentów.
Ja dostałem, stary, proszę, proszę, dużo expa. To się może przydać, wiesz czemu?
Będziesz enchantował? Nie gadaj, nie gadaj.
Nie, bo będziemy walczyć na koniec odcinka, więc trzeba się przygotować.
A, no to wiadomo, to wiadomo. A kto jest bardziej doświadczony, ten wygrywa.
Okej, ja tworzyłem kolejny, Jeżu, wiesz, nie wytrzymałem, sorry.
Ja też.
I mam diamenty, to co ty miałeś przed chwilą.
Ej, dostałem drewniane narzędzia.
Co? <laughs> Brawo!
Zawsze coś.
Ej, to dobrze, Jeżu, będziesz mógł to zenchantować, mieć zenchantowany, solidny, drewniany miecz i próbować mnie zabić. Powodzenia.
Wiesz w ogóle, że będziemy iść za chwilę na środek.
Środkową wyspę? Tak, jak się skończą nam lucky bloki na naszych wyspach, to lecimy na środek. Ty otwierasz cały czas? Ej, nie wiedziałem, to ja otwieram też.
Nie.
Pyk, pyk.
No co ty?
To są same fajne rzeczy tak naprawdę. Ej, to są bardzo lucky bloki. To są naprawdę lucky bloki. Ja się bałem, że ten odcinek będzie tragiczny, ale jest naprawdę dobrze.
O, stary.
Co to jeszcze?
Ja dostałem najlepsze rzeczy, jakie kiedykolwiek miałem chyba w Lucky Blockach.
Wow. Odwalam.
W sensie, naprawdę jest mega git, wiesz?
Jak to? Nie gadaj.
Jest mega git.
Masz piramidę w środku wyspy, to wygląda cudownie. To rzeczywiście jest bardzo szczęśliwe.
No.
Ja mam, stary, też dosyć do...
<laughs>
Okej.
Karol, u ciebie rypnął piorun.
Epic.
Co to było?
Epic. Nie wiem, stary, co to było, ale to jest coś bardzo dobrego.
A, terakotowa wieża. Czaję, no.
I nie wiem w sumie, czy to chyba to wezmę. Chyba wezmę to, ale... Nie, nie stać mi, jednego diamentu brakuje. O nie.
Ale czy masz wieśniaka na wyspie?
Może?
O nie, jaki fuksiarz, no.
Może?
Fuksie chodzący, zazdroszczę ci bardzo.
Okej, ej, ja też mam też bardzo dobre itemki, Ernest. Bądź gotowy, bo może być ciekawie, tylko mówię.
W co się zamieniło moje drzewo?
Co?
<laughs>
To jakiś totem. Ej, ile ci zostało lucky bloków?
No, moje drzewo jest teraz totemem. Nie wiem, bo ma piramidę na środku wyspy, Karol, więc...
A, okej, ja rozwalam właśnie cały poziom i mam... O nie, o. Żyję, ale było nieciekawie chwilę.
Uuu, co ja tutaj mam?
Stary, ja naprawdę mam dobre itemki.
O,
W sensie, naprawdę jest kozacko.
tak?
Powiem tak, nie będziesz mieć niespodzianki, przegrasz. Jakby ten pojedynek nie masz szans wygrać.
Ja przegram w Lucky Blockach z kimś.
Może być ciężko, powiem tak.
Karol, czy ty sam siebie słyszysz? Ty wiesz, ile ja odcinków nagrałem z Lucky Blocków?
Stary, tak, słyszę. Ty wiesz, jakie ja rzeczy wydropiłem? Nie wiesz.
Wiesz, że jestem I samozwańczym, i niesamozwańczym królem Lucky Blocków zarazem.
<laughs> O, Jezu, emerytowanym, emerytowanym.
Stary, nawet Vito mi kiedyś przyznał, że jestem królem Lucky Blocków, jak razem graliśmy w Lucky Bloki.
<laughs> Okej, to rzeczywiście.
Więc jakby...
To się zna na Minecraft. Dobra, to była ostatnia rzecz, której nie miałem, a której bardzo potrzebowałem. Teraz jestem ustawiony.
No, co to jest?
O, co to jest? No, a ty mi nie mówisz, to ja ci też nie będę mówić. Co ty?
Karol, no powiedz, no przestań, przestań.
No, to jest stary zaczartowany drewniany miecz.
Aha, na pewno.
Mhm, to o to chodziło mi. Ej, ile ja mam diamentów w ogóle? To jest jakaś... O, proszę, to ja sobie... A, straduję. Czemu nie?
Co ja znalazłem, to ja nawet nie, Karol.
A, straduję. Co? Co ty znalazłeś, że ty nawet nie... Dobra, już się nie potrzebuję, sorry, elo.
Nie mogę ci powiedzieć. Nie, nie mogę ci powiedzieć. Dobra, idziemy na środek otwierać teraz.
Wiesz co, stary, ja jeszcze mam tu kilka rzeczy, ja nie chcę z tego się pozbywać, w sensie, wiesz, daj mi chwilę, okej?
Aha, okej, dobra, dobra, dobra.
Daj mi chwilę.
Czekaj, ja tutaj...
O! O nie, ej, te itemki zostaną, no nie?
Bo ja jestem dzielnym, dzielnym chłopcem i otworzyłem wszystkie już Lucky Bloki ogólnie, jak miałem na wyspie.
Ja, stary, niestety płonę pod moją wyspą, wiesz, jakby to jest taki mały szczegół.
Tak?
Tak, to się zdarzyło.
Ej, ja miałem wyjątkowego farta akurat na tym odcinku i...
I nie zginąłeś.
<laughs>
No ja, stary, jest problem, Ernest, bo ja mam bardzo dobrą zbrojkę i ja nie mogę zginąć.
A... Nie, jest keep inventory chyba, nie? A, nie możesz zginąć w sensie... Karol!
<laughs> To nawet nie ja!
Przestraszyłem się!
To nawet nie ja!
Karol, no!
To ja cię nie zabiłem!
Ty pajansie!
Ja stary... Ja udawałem, że w ciebie strzelam.
Dobra, czekaj. O nie!
Ja udawałem, że cię strzelam i tak strzeliłem obok ciebie.
Karol, patrz, co się teraz dzieje. Czemu ja mam respa na twoim Lucky Skyblocku?
Gdzie jest jakieś co? Nie wiem, może podświadomie wybrałeś lepszą wyspę. Jezu, chodź, czy ty się budujesz z TNT? Myślisz, że to jest mądre?
Myślę, że niezbyt.
Czy to się podpali? A, to tak się podpali, że spadnie, okej. <laughs> No ja nie tylko chciałem sprawdzić, tylko chciałem sprawdzić, czy się podpali.
Karol.
Ja cię nie atakuję, bo jeszcze mamy, jakby, nie bijemy się, tak? Jeszcze.
Jeszcze się nie bijemy, jeszcze czeka nas opening jednej tej wyspy.
Okej, to super, to super. Chodź, to stary, ty otwórz teraz 4 lucky bloki, a potem ja 4 i zobaczymy, kto będzie mieć lepsze rzeczy.
Dobra.
Albo 3, 3.
Raz.
Raz. A okej, obsydian.
Dwa. O nie, trzy.
Dwa, piecyki. O, wiesz co, nie będzie ciężko pobić.
Co? Co to ma być w ogóle?
Miałeś pecha, to nie było za ciekawe.
Co to ma być w ogóle? Nie, no to jest najgorsze, to jest najgorsze, Karol.
To nie było za dobre. Jeszcze ten szlam wszędzie. Sio.
Ja nie chcę w to...
Raz. Okej, wiadro. Wiadro, stary, trzeba szanować.
Przydać się, no. Zdecydowanie.
Dwa. Okej, super, skórzane rzeczy.
Okej.
Trzy. Uuu, wiesz co, ani ja, ani ty nie mieliśmy super rzeczy.
O!
Mieliśmy po prostu okej rzeczy.
Nie mieliśmy nic, Karol. O nie!
Ale miałem...
O, o nie!
Co się stało? Co to było?
O nie!
Na pewno ty miałeś jakąś niefajną rzecz.
O!
Co to jest? Co ty zrobiłeś?
O!
Oj, obrazy, jakieś...
Creeper.
Co? No, twój syn!
Uuu, patrz.
Ej, Ernest, nie mówisz, że masz syna.
No jak widać od dzisiaj mam.
<laughs> Nie kryjesz. Ej, stary, pytanie, gdzie my będziemy walczyć? Jak już będziemy walczyć?
Wszędzie, wszędzie, Karol.
Wszędzie? Po prostu będzie taki wielki pojedynek?
<gasps> Nie!
Bez zasad?
Co ja właśnie zrobiłem?
Okej, nie wiem, ale na pewno ja otwieram Lucky Bloki.
Ej, moja kolej!
Okej. Wow!
Halo, halo, halo.
Wow, no to chodź tu wracaj.
Twoja kolej... O. O, nie!
Nie!
Nie! Najgorzej! Środek jest dużo bardziej pechowy niż nasze wyspy.
Co ty nam zgotowałeś za los?
O nie. Akurat.
Ej, bez kitu, ta wyspa miała być lucky, a co się stało?
Jest unlucky.
No, tak trochę unlucky.
Very, very unlucky.
Dobra, uwaga, chwila, chwila, chwila.
Au, au, au.
Chill, ja się tutaj buduję. Co ci jest, Karol?
Siema.
Jesteś w gorącej wodzie Nie no!
Nic, po prostu sobie trochę w gorącej lawie kopany. Oj, oj, Jeżu. Ach, ten jeż. <laughs> O nie. O nie.
Zostałem sfrustrowany. Prawie koń mnie zabił.
Jeżu. Jeżu.
I by się uśmiał pewnie ten koń. Co?
<laughs> Bo ja jestem uwięziony tu.
Co zrobiłeś? O, o, o. Co? <laughs> Jesteś pełzaczem.
<laughs> Elo. Elo.
Karol!
Pełzacz. O nie! Ty zginąłeś!
Ile razy?
Sorry, sorry stary. Musisz się nauczyć grać w Minecraft. Przepraszam, nie chciałem. Okej, ostatnie, ostatnie lucky bloki.
Okej.
Warto je zebrać. Kto wie...
O, dobra. Ja tutaj mam jeszcze parę lucky bloków.
Okej, mówisz?
Być może zmienią cały przebieg gry. A być może nic mi nie dadzą, tak jak się właśnie stało. Karol, słyszę to.
Co? Co się stało, Jeżu?
Czy ty też spadłeś?
No?
Aha, okej, dobra. O nie, ej, nie mamy spawna, nie mamy spawna.
<laughs> O nie! Ty nie masz. Tritsus?
No.
To możemy już walczyć?
No.
Tak?
No.
Okej. Co tam?
<laughs> Karol, ja nie mam łuku.
Jezu, czy ty się...
Ja nie mam łuku.
Nie masz łuku?
Nie mam łuku, no.
Znasz taką grę, gdzie się strzelało do kaczek? Masz łuk!
Tak.
Masz łuk, widziałem.
Ale nie mam strzał. W sensie.
A, chcesz strzały? Chodź się weź. Dobra, stary, weź się wychyl, dam ci strzałę, rzucę ci strzałę.
Ej.
Rzucam ci strzałę, stary, złap ją.
Aha, na pewno. Na pewno.
Złap ją, Jeżu.
Nieprawda.
Złap strzałę!
To nie jest prawda. Co ja mam niby robić teraz? Co ty zrobiłeś?
<laughs> O nie.
Ale z siebie łoś, Karol.
O nie, o nie!
Dobra. Proponuję zawalczyć wręcz.
Najgorzej!
Bo teraz tak jakby no...
Ej, stary, bo ja mam problem duży.
Mamy remisik, no.
Jest duży problem.
Co się stało?
No stary, nie wiem. Nie wiem, jak ci to powiedzieć. Nie mogę A dobra, już nieważne.
Co zrobiłeś?
Bo nie mogłem zginąć, nieważne.
Karol, ja tutaj nam przygotowuję arenę. Masz bloki jakieś?
Dobra, to mam bloki, to ostatnie sekundy pokoju.
To chodź, zjednoczmy się i budujemy tutaj.
Sekundy pokoju, zbiorę lucky bloki. Zobaczcie, coś wypadnie fajnego.
Okej, tak.
Okej, nic takiego, nic takiego, tego nie chcemy. Tego nie chcemy, dobra.
To co? Dwa narożniki?
Dwa narożniki, tak. Are you ready?
Dobra. Ej, no ty użyjesz łuku i mnie zrzucisz od razu.
Dobra, nie, okej. Okej, dobra, dobra. Żeby nie było bez łuku teraz.
Dobra.
3, 4.
Cztery. A, falstart miałem.
O, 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 co ty robisz? Co ty robisz?
O nie!
Co ty robisz? Zabiłeś mnie?
Tak?
Tak.
Naprawdę? A ty miałeś dużo lepszy łuk, stary, ode mnie.
Tak.
W sensie miecz.
No ale ja nie strzela... Tak?
Ja nie mogę. Bo ty miałeś Hero Sword, a ja miałem tylko Lucky Sword.
Mówisz?
Jestem z siebie dumny.
Tak? Miałeś Lucky Swordem mnie zabiłeś?
Aha, tak.
Ale masakra. To byłeś very lucky.
No widziałeś, jak ja karabin maszynowy zrobiłem?
Karol, co ty robisz?
No, widziałem, no stary, nie wiem, rzuciłem się potką.
Ej, bo ja mam chyba dużo lepszą zbrojkę od ciebie po prostu, wiesz?
Możliwe, ale też mam Heroes, stary. O nie, zginąłem jeszcze.
O, stary, no niestety, król Lucky Bloków jest tylko jeden, znasz to przysłowie, nie?
Ale masakra. Jak to? Ale wiesz co, stary, bo wiesz, że mnie nie zabiłeś generalnie, nie?
Kiedy?
Teraz.
A coś z tobą stało?
No ja żyję.
Gdzie jesteś?
No stary, nie wiem, czy mam ci mówić.
Jak to nie wiesz?
No nie wiem, czy chcę ci mówić.
Jak masz mi nie mówić?
No może nie chcę. No dobra, stary, zginąłem. <laughs>
<laughs> Po prostu byłeś w lawie, tak? Czy co?
Tak, tak. Myślałem, że udostanę się perełką, bo ja mam dużo perełek.
Stary, no następnym razem ci się uda może, wiesz, jeżeli zostawią parę tysięcy łapek, to przemyślimy następne odcinki.
Następnym razem? Czy następnym razem masz na myśli... Teraz? O nie, <laughs> to nie ma, tego nie było, tego nie było! To wyciąć, to wyciąć!
Ja to widziałem! Montażysta, daj to w slow-mo, proszę, jak ja widziałem tego dealerka spadającego nagle.
Nie, nie! Nie, nie, nie widziałeś na dealerka spadającego, spaduwa!
No dobra, to co? Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał.
Aaaa!
Subskrybujcie mój kanał.
<laughs> Najgorzej. Nie cierpię Lucky Bloków.
<laughs> Ja się z wami żegnam. Tu na tyle, subskrybujcie, na razie.
<laughs> Łapa w górę! I pamiętajcie, że filmy są codziennie o 9:30. Cześć!